Ja powiem
A gdzie pani jeździła?
A jeździłam do sklepu.
A po co?
A po słoiki, bo mi zabrakło. Na ogórki, tyle mam ogórków. A co tam było, że sąsiadka ta nowa przyleciała do mnie, jakieś pretensje miała. Ja nie wiem o co, bo nie miałam czasu, bo się spieszyłam do sklepu. Co tam było?
Bo pani Ewo, co pani mnie uczyła, jak te ogórki ostatnio robić?
No.
Ja poszedłem do niej i ona mówi, no to Jerzy, powiesz mi, jak to się robi, nie?
No.
No i ona tam robiła i ja ten przepis od pani, nie?
No.
I tam na litr wody to ja powiedziałem, że kilogram soli, nie? Bo mnie się pomyliło, nie? Ja nie zapamiętałem to dobrze, nie?
<laughs> No.
No i ona tam zrobiła, zalała to.
No.
Ja mówię, to na drugi dzień, na trzeci, nie? To spróbujemy, nie? No próbujemy, panie Ewo, a tam to nie ogórki, tylko ta solanka, sam sól, nie? Jak ona zaczęła do mnie ten, nie? A co to moja wina, że ja nie zapamiętałem, nie?
<laughs> To nie mogła iść do sąsiadów się zapytać?
No znaczy, ja to wiedziałem, tylko że ten, że zapomniałem, bo tam chyba łyżkę czy dwie.
Dwie łyżki.
A dwie łyżki, a ja pomyliłem i kilogram, nie? Bo się pytała, no to tak szybko ten, no to jej odpowiedziałem, no i widzi, tak.
No, a ja...
Nie wszystkie te ogórki tam zrobiła, a za 30-40 słoiki wszystko wyrzuciła, nie?
<laughs> Ale panie, to ona coś krzyczała, że na litr wody 2 kilo wsypała, ja już nie pamiętam.
No. No.
Ale powiedziałam, że potem przyszła, to jej dam tych ogórków, bo u mnie tyle jest i dam jej porządny przepis i zrobi.
No. No, panie, no.
Ona nie mogła.
Weźmie pani wytłumaczy, bo to, no, od razu mogła do pani ten, nie?
No to wieczorem przyjdzie.
Bo ja źle, pani Ewo, zrobiłem, bo mogłem to zapisać na kartce i wtedy ten, nie? A tak z pamięci to wie pani, nie?
No.
Ja to tam pamiętałem, to tylko dzień czasu, nie? Jak to się robi, a potem to...
No a to pan nie mógł ten przyjść albo zadzwonić i się zapytać?
No to wie, ona woli mnie się pytać, no to teraz ma.
Ale sporo pani narobiła, nie?
No tutaj, tu dzisiaj małosolne.
To dzisiaj? Tyle 2, 4, 5, 10,
A nie wiem ile.
15, 20, 22, 24, 26, 28, 29 chyba.
A nie wiem, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30.
No. No chyba tak, no. Mhm. To chyba pani na handel tyle robi, nie? Hurtowo, co?
Nie, a jest brzydnie robić, tyle obrodziło.
Nie? Tak.
Że słoików nie zabrakło, a ile już narobiłam.
No bo pani Ewo, jak ja pieliłem, no to widzi. No to i ma pani ogórki, nie? Jak dbałem, nie?
Tak, tak, no.
Ludzie widzieli, jak jeszcze z rana zawsze już szedł i ogórki pielił, nie?
Aha. No to dobrze.
No.
A pan ile narobił słoików?
No co ostatnio od pani te 20 wziąłem, to jeszcze trochę tam dobiorę, a zresztą będzie potrzeba pani Ewo, to ja przyjdę i u pani wezmę, nie?
A tutaj konserwowe ogóreczki.
A konserwowe pani robi?
Tak.
Tak?
No to muszę wody dorobić.
I czym pani tutaj zalewa wodę jako?
Wodę z octem.
Tak?
A nie będę mówić przepisu, bo pan znowu jej... <laughs>
Lepiej pani nie mówi, bo ktoś źle usłyszy i potem będzie gadał na panią, że ten, nie?
A potem będzie...
Kto jak zrobi, tak będzie jadł, nie?
No, a to będzie to czosnku nie dała, to i chrzanu nie dała.
No. No.
A tak? No po coś ona to...
I to trzeba do pełna wody wlewać?
Tak, zaraz pozakręcam, to chyba trzeba będzie ogóreczek wyjąć.
Tak? No.
No i potem zagotuję.
A to jeszcze będzie gotować ich, tak?
Tak, te konserwowe, tak.
A to konserwowe, no to trzeba gotować, nie?
No, co.
Oj, pani Ewa ich ten, chrzanu nawet. A gdzie chrzan kupiła? Że ten?
W sklepie.
Bo nie, tak?
Akurat w jednym było.
Na drugi rok to musi pani posadzić, nie?
No muszę posadzić, kiedyś posadziłam, ale chyba skosili.
No. A kopru starczyło, pani Ewo?
Starczyło.
Tak?
To pan też wziął i skosił, ale to też no wziąć koper skosić. Wie pan, jak mnie pan zdenerwował?
A ja pani Ewo myślę...
Zachodzę po koper, a kopru nie ma.
No, a pani mówiła tam to zielsko skosić, nie? No to...
Ale nie koper.
No ale on tak podobny do tego, bo to kwitło to tak jak zielsko, no to...
A jak zielsko, to pan, które kwitnie, to nie kosi, tak pozostawił, a koper pan skosił.
No ale trochę ja już potem dopiero ten, pod koniec. Już jak prawie skosiłem, to się skapowałem, że coś to nie pasuje, nie?
Właśnie, tylko tam kawałek zostawił.
No, troszeczkę zostawiłem. Dobra tam.
No, a patrz, też trochę za mało, tyle zrobiłem.
No.
Zalewy.
Trochę poszło tej wody, nie?
No trochę. No ale teraz zaraz.
I co, patrzę, jabłuszka papierówki pani ma, nie?
Tak.
O, jakie ładne.
No przyniosłam.
Te?
O, możesz pan się poczęstować.
To potem tam wezmę jedne.
Mhm. Tylko zaraz pan do nowej sąsiadki powie, że i jabłuszka są.
I Ami przyszła sąsiadki, tak?
<laughs>
A gdzie sąsiadka Ami? Że ty przyszłaś, a sąsiadki nie ma, co?
Bo sąsiadka ten zajęta, remont robi.
Tak?
No. To pan nie wie? Zamiast jej pomóc?
No ja też słyszałem, że robię. Gdzie ja tam nie pójdę teraz, jak remont robi? Skończy, to pójdę.
Czemu?
A tak, będę się... Zaraz mnie do roboty zagoni.
O, nowe przykryweczki też kupiłem.
Tak?
Przyszykowałam. No. No nie, jak tak tyle będzie ogóreczków, to ja nie wiem, co ja będę robić.
O. To co? Będziemy, pani Ewo, tylko ogórki same jedli, nie? <laughs>
Muszę chyba porozdawać te ogórki.
Tam tylko trzy rządki, dużo tak nie ten, ale obrodzili, nie? W tym roku, nie?
No.
No i dobrze, nie?
Nie, no dobrze, jeszcze sałatki się narobi.
A sałatki też będzie robić?
No będę.
A z czym?
Jedną z buraczkami zrobię, bo bardzo dobre.
Tak?
No tutaj muszę, mówię, ogóreczek jeden sobie.
Z buraczkami?
Nie, ale nie ogórki, tylko sałatkę taką, buraczki, papryka i ten. Bardzo smaczna. A ogórki, sałatkę z ogórkami, to i papryka, i zielony pomidorek, i ten.
Mhm.
I marcheweczka.
Mhm.
Także pyszna sałatka też. Przecież pan jadł w tamtą zimę.
Mhm. No dobra, panie Ewo, to idę pani jeszcze trochę pomogę pomyć te słoiki, nie? To szybciej będzie.
No to.